Dzień dobry, witam Państwa serdecznie, nieprzypadkowo w budynku Politechniki Warszawskiej. Witam wszystkich serdecznie. Mamy dzisiaj przyjemność przedstawić stronę kandydata na prezydenta, pana marszałka Komorowskiego.
Proszę Państwa, jestem bardzo zadowolony z tego, że to też działa, czy nie działa? Działa. Działa. Mam nadzieję, że strona internetowa będzie również świetnie działała.
Po kolei zaczynamy od tego głównego menu.
Zabrali komputer.
Mały problem techniczny. To na pewno jakiś atak, zaraz postaramy się to naprawić. Jeszcze raz. Prośba, żeby wrócić do strony głównej.
5 minut temu wszystko świetnie działało w jedną i w drugą stronę. Energia jakaś zakłóca falę.